Załoga fabryki traktorów Ursus zebrała się na wielkim wiecu z okazji przedterminowego wykonania planu trzyletniego. Na zebraniu tym, które odbyło się w przededniu trzydziestej drugiej rocznicy rewolucji październikowej, przodownik pracy ślusarz Władysław Serwik w imieniu pięciotysięcznej załogi Ursusa odczytał list do swoich kolegów z fabryki traktorów imienia Dzierżyńskiego w Stalingradzie. Drodzy towarzysze, dzięki waszemu zwycięstwu i waszej pracy Ursus uzyskał możliwość wspaniałego rozwoju. Przed nami, polską klasą robotniczą, stoją ogromne zadania okazania pomocy pracującym masom chłopskim w socjalistycznej przebudowie wsi. Załoga naszej fabryki zdaje sobie sprawę z roli, jaką ma odegrać, i dlatego pracowała z najwyższym wytężeniem sił, ażeby przedterminowo wykonać roczny i trzyletni plan produkcji traktorów. Wzorem w naszej pracy było wasze tempo, bolszewickie tempo. Dzisiaj święcimy triumf naszej załogi z okazji wykonania planu rocznego w dziesięć miesięcy, dając wsi dwa tysiące traktorów. Jesteśmy pewni, że korzystając z waszej braterskiej pomocy, waszego bogatego doświadczenia, będziemy z roku na rok osiągali coraz większe zwycięstwa produkcyjne na froncie socjalistycznego budownictwa. Ze wszystkich sił będziemy walczyć i pracować po to, aby na polach naszej ojczyzny pokojowym warkotem traktorów na zawsze zagłuszyć wrzawę podżegaczy wojennych. W gromadzie Świeciechów wody Wisły od dawna zalewały ponad tysiąc sześćset hektarów gruntów uprawnych i łąk. Chłopi powiatu kraśnickiego przystąpili do sypania walów przeciwpowodziowych na przestrzeni siedmiu kilometrów. Do roboty stanęli nawet starzy działacze chłopscy Grzegorz Banach i Marcin Woźniak. Mieszkańcy Świeciechowa i okolic czczą Dzień Zjednoczenia Polskiego Ruchu Ludowego czynem chłopskim.
Jesteśmy w Lublinie. Przystąpiono tu do zakładania fundamentów pod domy akademickie oraz nowe zakłady fizyki i chemii Uniwersytetu imienia Marii Curie Skłodowskiej. Na uroczystości przybył minister oświaty Stanisław Strzeszewski oraz siostra Marii Curie Skłodowskiej Helena Szalejowa. Założony pięć lat temu Uniwersytet w Lublinie umożliwił wyższe studia tysięcznym rzeszom młodzieży robotniczej i chłopskiej. Uczelnię lubelską powołał do życia Polski Komitet Wyzwolenia Narodowego. Przekształcenie byłej szkoły handlowej w Warszawie w Szkołę Główną Planowania i Statystyki wynikło z przemian, jakie dokonywują się w naszym kraju. Ci młodzi ludzie to przyszłe kadry kierownicze dla wielkich przedsiębiorstw przemysłowych i handlowych, które powstaną w planie sześcioletnim. Szkoła Główna Planowania i Statystyki jest nowym typem uczelni. Da ona swym wychowankom gruntowną wiedzę zawodową oraz szerokie wykształcenie ogólnospołeczne. Cały postępowy świat kulturalny złożył hołd pamięci wielkiego humanisty, poety i myśliciela Goethego. W dwusetną rocznicę jego narodzin na uroczystą akademię w Warszawie przybyli między innymi znakomici pisarze antyfaszyści Johannes Becher i Arnold Zweig, delegaci Niemieckiej Republiki Demokratycznej. Uroczystość zagaił prezes Związku Literatów Polskich Leon Kruczkowski. Redaktor Ostap Dłuski omówił znaczenie twórczości Goethego dla demokratycznego odrodzenia Niemiec. Johannes Becher zakończył swoje przemówienie słowami: Uroczystość ku czci Goethego przeżywamy w warunkach braterskiego porozumienia i wspólnej walki o utrwalenie pokoju na świecie.
Wychowankowie wyższych szkół artystycznych pokazali na wystawie w Poznaniu dorobek swojej twórczości. Na otwarcie wystawy przybyli przedstawiciele rządu i partii, kierownicy naszego życia kulturalnego i oświaty. Młodzi artyści coraz częściej czerpią tematy do swej twórczości z życia naszego kraju i narodu. Państwo ludowe otacza młode talenty opieką, stwarzając im jak najlepsze warunki rozwoju. Delegacja młodzieży chińskiej, która przybyła do Polski, zwiedziła warszawskie Stare Miasto, zapoznając się z pracami nad odbudową tej zabytkowej dzielnicy. Sekretarz Związku Młodzieży Chin, najmłodszy generał chińskiej Armii Ludowej, Xiao Hua, wyraził uznanie dla pracy robotników odbudowujących stolicę. Wyrazem przyjaźni, która łączy Polskę i zwycięskie Chiny Ludowe, był uścisk dłoni murarza polskiego i chińskiego generała. Na pierwszym posiedzeniu Zgromadzenia Narodowego w Berlinie prezydent Niemieckiej Republiki Demokratycznej, wypróbowany bojownik w walkach z faszyzmem Wilhelm Pieck, oświadczył: nie dopuścimy, by granica na Odrze i Nysie była wykorzystana przez agentów imperializmu do podżegania narodu niemieckiego przeciwko naszym polskim sąsiadom. Premier Grotewohl powiedział, że rząd Niemieckiej Republiki Demokratycznej przestrzegać będzie ściśle postanowień Układu Poczdamskiego. Wokół rządu demokratycznego skupiają się coraz szersze rzesze narodu niemieckiego. Wyrazem dążeń pokojowych było serdeczne spotkanie polskich i niemieckich robotników we Frankfurcie nad Odrą. Masy pracujące demokratycznych Niemiec i polskie masy pracujące mają tych samych wspólnych wrogów, anglosaskich imperialistów i podżegaczy wojennych, i tych samych wspólnych przyjaciół, Wielki Związek Radziecki i kraje demokracji ludowej. Ludzie radzieccy, idąc za wzorem Miczurina, tworzą nowe, lepsze gatunki roślin. Ogrodnicy radzieckiej Armenii wyhodowali nową odmianę pomidorów. Owoce są tak duże, że prawie całkiem zasłaniają liście. Na jednym krzewie rośnie przeszło sto owoców. Również melony obrodziły obficie.
Anait Anajan zbiera ogromne bakłażany. Dzięki pracom miczurinowców winogrona dojrzewają dziś nie tylko na południu, lecz również w centralnej Rosji pod Saratowem. Nauka radziecka zmienia oblicze przyrody. Strażacy paryscy zostali wezwani tym razem nie do pożaru. Z ogrodu zoologicznego uciekła małpa, która zachwycona perspektywą wolności skryła się wśród drzew lasku bulońskiego. Pojmanie zbiega nastręczyło strażakom wiele kłopotów. Aleksy, bo tak nazywa się nasz uciekinier, prowadzony za rękę posłusznie wraca do klatki. Przyjemne wagary skończyły się szybko.